Nas, także bardzo, bardzo się cieszymy. I tak jeszcze chcieliśmy Wam, słuchajcie, tak powiedzieć, bo tak niespodziewanie e, dzisiaj na, nasze, na te nasze urodziny zagościł tutaj Carlo Acutis. To jest taki najmłodszy święty w kościele. Tak? Właśnie patron młodzieży. Jego takim jednym z głównych zawołań to Eucharystia jest, to, naj, to najbliższa autostrada do nieba, to najszybsza autostrada do nieba. Przepraszam. Mamy, masz Kasia takiego dzisiaj wyjątkowego, wyjątkowego świętego, także musisz dzisiaj tak
Pomodlić się może.
Także może właśnie przedstawiennictwo Carlo Acutisa w tych wszystkich intencjach, co jest najbardziej nam potrzebne, Pan Bóg najlepiej wie. Może tak wspólnie na początek się pomódlmy to pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, nas oddawaj. Amen.
Carlo Acutisie, wstawiaj się za nami.
Amen.
Amen. To Kasiu, przystępujemy do
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Czy my życzymy, życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Zdrowia i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Brawo! I dmucham. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie życzliwości. Brawo! Dla solenizantki naszej. sto lat. sto lat, sto lat, sto lat. Dobrze. Mikołaju, Mikołajem
Hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. You spent the late nights making things right between us.
Stop. Nie tańczymy teraz.
But now it's all good, babe. Roll out that wood, babe. Let me close. 'Cause girls like you run round with guys like me till sundown when I come through.
Zosia im robi animację tutaj.
You, yeah, yeah, girls
Stop! Nie wolno się ruszać.
yeah, me do what I want when I come through.
Brawo.
I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Brawo.
I need a girl like you, yeah, yeah.
Jeszcze raz.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
To pięknie. Ale miał super.
I need more hours with you. Spent the weekend even
Mikołaj. Załatwiasz Mikołajowi teraz? Ale
We spent the late nights making things right.
O, Mikołaj tańczy.
Mikołaj tańczysz czy gra? Nie, on gra w coś tam, w jakąś grę. Co tam, Mikołaj, grasz?
O!
Roll out that wood, babe. Let me close. 'Cause girls like you run round with guys like me till sundown when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you.